Powiedz, czy też tak masz. Załóżmy, że jest jutro jakiś deadline. Masz jakiś projekt w szkole lub w pracy. Wiesz o nim od miesiąca, ale siadasz dopiero teraz, bo no tak wyszło. Wpatrując się w pusty dokument, po ledwie kilku sekundach, decydujesz, że najlepszym rozwiązaniem będzie zrobienie tego zaraz. To nawet nie jest tak, że chcesz oglądać te durne filmiki. W końcu z każdym następnym przesunięciem palca po ekranie ten wewnętrzny ciężar się zwiększa, a czasu jest coraz mniej. Dodaj do tego pogłębiającą się mgłę w głowie, która jeszcze bardziej utrudnia ci skupienie i wyjście z tego błędnego koła. Wiem, że musiałeś mieć z tym problem w przeszłości. Wiem, że pewnie masz teraz, skoro oglądasz ten filmik. I wiem, że pewnie widziałeś mnóstwo filmików na YouTubie czy gdziekolwiek, które dają ci jakieś porady i triki, jak się łatwiej skupić, jak być bardziej produktywnym, jak zrobić social media detox i tak dalej. Ale dlaczego tak jest? Dlaczego nie możemy po prostu usiąść i zrobić czegoś ważnego bez większego wysiłku? Dlaczego nie jesteśmy zmotywowani do robienia rzeczy, które no finalnie mają pozytywny wpływ na nasze życie? Bo przecież nie chodzi o to, że nie chcemy tych rzeczy. Gdy nie chce ci się ćwiczyć, to nie jest tak, że już nie chcesz tej sylwetki. Gdy nie chce ci się uczyć, to nie znaczy, że no już nie chcesz dla siebie lepszej przyszłości. Po prostu jest to trudne. Więc o tym dziś pogadamy. Dlaczego odkładamy wszystko na później? Dlaczego, żeby trzymać twoją uwagę, muszę robić tak dowalony montaż? Oraz jak to wszystko ogarnąć. Dobra, najpierw musimy zrozumieć co nieco na temat mózgu. To, co zdziwiło mnie po wgłębieniu się w ten temat, to to, że w zasadzie mamy w większości ten sam mózg, co nasi przodkowie żyjący tysiące lat temu. I to jest rodzaj mózgu, który ewoluował po to, żeby umożliwić nam wspólne przetrwanie w jakichś trudnych, dzikich miejscach. To taki rodzaj mózgu, który gdy szedłeś głodny przez krzaki i zobaczyłeś banana, powodował, że byłeś podekscytowany. Ale w zasadzie nie licząc ostatnich kilkudziesięciu lat, no maks kilkuset, to przez większość naszego istnienia nie było zbyt dużo stymulujących rzeczy do roboty. I to też nie jest tak, że ludzie wtedy żyjący byli świadomi, że ich życie jest tak nudne, bo nie mogą sobie oglądać TikToka zamiast siedzieć nad tym durnym ogniskiem. To, o co mi chodzi, to to, że to podekscytowanie tym bananem to ten sam powód, dla którego chcemy wejść na Instagrama i TikToka. To pewnie ten sam powód, dla którego oglądasz teraz to moje gadanie. Powodem, dla którego jesteśmy zmotywowani, aby robić którąkolwiek z tych rzeczy, jest substancja, której musiałeś już słyszeć od tych wszystkich rozwojowych influencerów. Dopamina. I wbrew temu, co mogłeś od nich usłyszeć, to wcale nie jest hormon przyjemności. I teraz, nie jestem endokrynologiem, a wszystkie źródła i badania są w opisie. Dopamina jest wydzielana, gdy czujesz, że zaraz zostaniesz nagrodzony lub gdy czujesz, że zaraz doświadczysz czegoś przyjemnego. Kiedy widzisz to powiadomienie z Instagrama, bo Huberman polubił ci komentarz, on naprawdę to zrobił, dostajesz kropelkę dopaminy, która motywuje cię do kliknięcia. Dlatego właśnie warto zamienić te wybijające nas ze skupienia aplikacje na coś mniej stymulującego i faktycznie wnoszącego coś do życia. Nie wiem, podcasty, audiobooki czy e-booki. A skoro o nich mowa, to muszę wam powiedzieć o super apce BookBeat, będącej sponsorem tego odcinka. Nie promowałbym czegoś, w czym nie widziałbym wielkiej wartości. A BookBeat? Powiedzmy, że ma w sobie dużo wartości. Jako koneser wszystkiego, co związane ze stoicyzmem, to słucham aktualnie sztuki życia według stoików od Piotra Stankiewicza. Bardzo spoko wprowadzenie do stoicyzmu, zwłaszcza jeżeli polecane przeze mnie rozmyślania Aureliusza wydają ci się zbyt hardkorowe. Dalej mam w planie przesłuchać wielokrotnie polecanej mi psychologii tłumu Gustawa Le Bona. W skrócie chodzi o to, że tłumy stają się jakby oddzielnym bytem, a jednostki tracą w niej swoje indywidualne cechy. Brzmi ciekawie. No ale ogólnie jest tam tak dużo kategorii audiobooków, e-booków, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Rejestrujemy się na stronie, potem słuchamy w aplikacji. Z kodem Stasiek lub klikając link w opisie, nowi użytkownicy dostają 20 godzin słuchania przez 30 dni zupełnie za darmo. Więc na luzie możesz przesłuchać kilka audiobooków i jak coś anulować bez pobrania żadnej kasy. Szkoda nie skorzystać. Obczajcie, dziękuję dla BookBeat i wracając do odcinka. W dużym skrócie możemy powiedzieć, że dopamina kontroluje naszą motywację. A dlaczego o tym mówię? No bo mimo, że mamy podobny mózg do naszych biegających po sawannie przodków, to żyjemy w zupełnie innym świecie. Żyjemy w świecie, w którym nawet każdy kolor tej ikonki na tym urządzeniu ma uruchamiać ten sam mechanizm, co zobaczenie pięknego, żółtego banana. Tak trochę dajemy oszukiwać sobie nasz mózg, aby myślał, że scrollując na tym telefonie robimy coś mega ważnego dla naszego przeżycia. Posłużę się przykładem batona. Czy masz ochotę go zjeść? Może tak. Na przykład ja jestem na redukcji, nie powinienem go jeść, no ale to mój rekwizyt, no nie, więc muszę, tak jakby. Jedzenie jest niezbędne dla naszego przeżycia, a wysokokaloryczne jedzenie jest zazwyczaj jeszcze bardziej istotne dla naszego przeżycia, no bo wiesz, pozwoli nam dłużej żyć. No czyli w teorii im więcej kalorii, tym dłużej żyjemy. Taki skrót myślowy naszego mózgu. Więc kiedy jemy takiego batona, nasz mózg to zapamiętuje. O, to było dużo kalorii. I następnym razem widząc tego batona, zachęci nas do zjedzenia go poprzez dopaminę. Prawie to samo dzieje się, gdy siedzimy na social mediach. One też trafiają w nasze prymitywne potrzeby, w tym wypadku życia w grupie, akceptacji, przynależności. Często są też ucieczką od problemów, bo pozwalają nam się wyłączyć. Dobra, ale po co ja to wszystko mówię? No to dla nas wszystkich mających trudności ze skupieniem się, mających trudności z byciem zmotywowanym do robienia trudnych rzeczy, problem leży w tym, że przyzwyczailiśmy nasz mózg do zalewania się tymi super stymulującymi bodźcami, że nie czujemy już tych naturalnych. Bo to nie jest tak, że czytanie kiedyś było przyjemne, a teraz nie, bo czasy się zmieniły. Tylko jak masz czerpać przyjemność z czytania, gdy możesz obejrzeć setki kilkusekundowych filmików, nie ruszając się z miejsca? Ale dobra, rozwiązaniem, aby móc się skupić na tych nudnych rzeczach, jest przeprogramowanie naszego mózgu do stanu domyślnego, aby przypomniał sobie, że te rzeczy nudne mogą być nienudne i przyjemne. Wiesz, bo może się okazać, że właśnie kilka prostych zmian w nawykach, usunięcie niektórych aplikacji, ograniczenie tego grania na kompie czy wywalenie śmieciowego jedzenia, wystarczy, aby rzeczy jak spacery, rozmowa ze znajomym, trening, nauka, praca czy czytanie stały się przyjemne. Dam ci przykład. Średnio co 6-8 miesięcy mam okres, w którym decyduję się w coś pograć. Z moimi tendencjami do przesadzania ze wszystkim to wpadam w taki dwutygodniowy cykl grania prawie codziennie, ilekroć znajdę odrobinę czasu. To, co wtedy widzę, to rzeczy, które jeszcze wcześniej były neutralne lub nawet przyjemne, praca, treningi, czytanie i tak dalej, stały się naprawdę ciężkie, wręcz bolesne. Co prawda, gdy już przestanę i wrócę do starych nawyków, moja zdolność do jakiegokolwiek skupiania się wraca do normy, ale no nie zawsze tak jest. Stąd następny punkt. Nie chodzi o jakieś kilkudniowe detoksy dopaminowe czy coś w tym stylu. Musimy zrobić ogólny, długotrwały, przemyślany reset. Musimy zastanowić się, na ile bodźców chcemy sobie pozwolić w naszym życiu. No dobra, więc konkrety. Pierwszym krokiem jest wyłączenie powiadomień. Pomyśl o swojej koncentracji jako walucie. Za każdym razem, gdy otrzymujesz powiadomienie, to jakby ktoś zabierał ci trochę tej waluty. Oprócz tego, że ją tracisz, to ciągle multitaskując, zrobisz o wiele mniej i zajmie ci to o wiele dłużej. I nie mów mając FOMO, że przecież możesz przegapić ważne rzeczy. Większość powiadomień wcale nie jest pilna. Ja zostawiłem je tylko na jednym komunikatorze i kilku aplikacjach związanych z robotą i oprócz tego, ilekroć robię coś wymagającego myślenia, włączam tryb skupienia lub jakiś odpowiednik. Druga rzecz to taki telefonowy minimalizm.
Zmień tapetę na coś nierozpraszającego. Włącz ekran czarno-biały, o którym ciągle gadam. Na głównym i pierwszym ekranie miej tylko najważniejsze rzeczy. Na te najbardziej zżerające czas aplikacje schowaj głęboko lub usuń, nawet na kilka dni. Wiem, telefon będzie wtedy nudny, ale jakby o to właśnie nam chodzi. Dalej środowisko. Też ma być nudne. Nie no, jak masz się skupić na tym nudnym zadaniu, mając pod ręką tak przyjemną, łatwą alternatywę? Utrudnij sobie dosłownie fizyczny dostęp do tych rozpraszaczy. I najważniejsze, próbuj konsumować rzeczy jakościowe. Zacznij czytać, spróbuj jakichś dobrych podcastów czy audiobooków. Po zobaczeniu, jak dużą wartość i jaką prawdziwą przyjemność to daje, oglądanie tych bezsensownych TikToków stanie się wręcz odrzucające. Jak coś, to możesz oglądać też moje filmiki. One może coś tam czasem wnoszą. A teraz wraz z tym filmikiem postaram się już zacząć moje regularne wstawiania. Więc napisz swoje propozycje na następne filmiki. To na tyle. Dzięki za oglądanie i dziękuję dla BookBeat. A jeżeli chcesz mnie na swoim ekranie więcej, to możesz mnie zafollowować też na Insta. Już tak niedużo brakuje do 40 tysięcy. Trzymaj się i siemka.